Hold up. Yeah.
Swirl.
Witajcie moi kochani, bierzemy się za kolejnego questa, tym razem questik troszeczkę ciekawszy i dłuższy. Zaczynamy go u Sławki, która, jak mówiłem wam w pierwszym odcinku, opowiada nam tutaj o całym obrzędzie Nocy Kupały, ale do tego jeszcze opowiada o tym, że stoi tutaj zamiast tej babuszki, która zawsze nas wpuszczała na Noc Kupały, ponieważ babuszka ma problemy natury, nie wiem, jakiejś tam chorobliwej. Coś jej po prostu jest, leży w łóżku i, i nie może jej tutaj być z nami. No i oczywiście my zaczynamy rozmowę od tego, że chcemy pomóc i tym samym kończymy rozmowę ze Sławką tym, że zaczęliśmy questa. No i pierwsze co, to oczywiście musimy udać się do Karkahan, ponieważ Sławka nas poprosiła, żebyśmy odebrali leki dla naszej babuszki, ponieważ już jej przepisali jakieś tam leki. Idziemy do uzdrowicielki Halfini w Karkahan. No i pytamy się, czy już zrobiła yy, ten lek, jednak jeszcze, jeszcze go nie skończyła i każe nam yy, przynieść trzy rzeczy, żeby skończyć ten lek. No to zaczynamy. Potrzebujemy zdobyć lubczyk, echinacea i korę cynamonową. No to lubczyk yy, i tą drugą roślinkę dostaniecie no najlepiej gdzieś tam, gdzie się respią. To wszystko macie napisane na forum yy, w temacie roślinek, gdzie mają respy. A korę yy, cynamonową kupimy u siostry Makatary, czyli u Esmerili, która jest tutaj w środku ich domku. Czyli wchodzimy do środka i normalnie przez handel yy, kupujemy tutaj korę cynamonową. A dwie pozostałe rzeczy, no to albo kupicie na aukcjach, albo lubczyk i echinacea zdobędziecie tak, jak one się respią. I z tymi trzema rzeczami wracamy do uzdrowicielki. Dajemy je. No i lekarstwo zaraz będzie gotowe. Czekamy parę minut, po czym zagadujemy, no i otrzymujemy już gotowy lek. No i z tym lekiem wracamy do Tornek, a dokładniej udajemy się z powrotem do Sławki, powiedzieć jej o tym, że już zdobyliśmy lek dla babuszki. Odebrałeś już lekarstwo? Tak. Ale okazuje się, że jest to złe lekarstwo, ponieważ my dostaliśmy lekarstwo chyba tam na kaszel czy na coś podobnego, a ona ma ponoć problemy ze snem. Więc to nasze tutaj pomaganie było na marne. Ale idziemy teraz do samej naszej babuszki, żeby z nią porozmawiać, zapytać się jej, się jej, jaki ona ma dokładnie problem i jak będziemy mogli jej pomóc. Zaczynamy od rozmowy z Idalią, która nam daje pozwolenie, żebyśmy poszli do babuszki, która jest na piętrze w jej domku. Więc wchodzimy na poziom pierwszy I tutaj, jak widzicie, dużo osób się już kręci koło babuszki, zagadujemy ją. Przyszedłem ci pomóc. No i tutaj zaczyna się cała rozmowa. Opowiada, że ma jakieś koszmary, nie może spać, bo bardzo się boi tego, co jej się śni i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście my chcemy jej jakoś pomóc, więc mamy udać się do kobiety, która jest specjalistą od snów. No i ta kobieta znajduje się w miasteczku Ithan, więc tam szybko lecimy. Tutaj wchodzimy do knajpki yy, i idziemy na pierwsze piętro, gdzie jest pokój niejakiej Aury. I wchodzimy do tego pokoju, nie trzeba żadnego klucza ani nic. No i mamy Aurę. No i oczywiście rozmawiamy z nią, zagadujemy ją tak pokrótce na temat tego, co ona, co ona tam robi i tak dalej. Wybieramy opcję, że spadłaś, spadłaś nam z nieba. No i tutaj mówimy, że chcemy dowiedzieć się, jakie koszmary dręczą babuszkę. I ona y, wykona dla nas specjalne lustro, dzięki któremu będziemy mogli dowiedzieć się y, właśnie y, tego, jakie ona ma tam sny. Przy okazji kupujemy u Aury tutaj taki, gdzie to jest? O jest, mieszanka ziół nasennych, które nam się zaraz przydadzą. I z tymi dwoma rzeczami od Aury możemy wrócić spokojnie już do Tornek, do naszej babuszki. No i oczywiście yy, dajemy jej te zioła nasenne. Ona nas po nie wysyła, my już je mamy, więc dajemy. No i czekamy na efekty. No to musimy chwilę poczekać. Parę minut tam było napisane gdzieś na forum dwie czy trzy czy cztery, to, to nie jest jakaś duża różnica. Ale jednak ona nie może zasnąć, więc musimy załatwić krople na sen. Na krople na sen na szczęście dostaniemy w Eder, więc idziemy do Eder i u Mrocznego Zgrzyta normalnie przez handel, yy, <laughs> mówiący, że chcemy kupić truciznę. Szukamy gdzieś ziół, Boże, jakiegoś tutaj czegoś na sen. No i są krople na bardzo mocny sen. I mamy te krople, wracamy do babuszki, dajemy jej te krople, ona zasypia. No i my teraz możemy zacząć y, oglądać te wszystkie sny. Także mamy lustro, zaczynamy dialog i tutaj po prostu pokazuje nam się wszystko, co, co ogólnie się tutaj działo, czyli cały jej sen. No i tutaj jest jakiejś postaci, która biegnie w labiryncie, spotyka jakieś zjawy i w ogóle no taki dość y, trudny i niemiły sen. Dlatego nasza babuszka się tak boi zasnąć, bo nie chce śnić o takich rzeczach. No a teraz musimy jakoś zaradzić temu wszystkiemu, więc wracamy znowu do naszej aury.
No i ona nam daje radę, żebyśmy kupili od niej sennik, w którym możemy po prostu poszukać y, dokładniej właśnie tych naszych słów, czyli y, chodzi o to, żebyśmy przetłumaczyli według sennika. Tutaj macie dużo stron i dużo słów, co znaczy zjawa i co znaczy, co znaczy, czekajcie, teraz nie do babuszki. Ja myślałem, że mamy wrócić do babuszki, ale dobra. Mamy ten sennik i będąc z powrotem u Aury, te dwa słowa wyjaśniamy, czyli zjawę i labirynt. Po czym Aura nam wyjaśnia, co złego mogła zrobić babuszka i musimy pójść z nią porozmawiać, spytać się właśnie o to, czy ona coś złego zrobiła. No i ona nam opowiada o tym, że zrobiła coś złego jakiemuś niejakiemu Polewikowi. No i my musimy się udać, żeby go gdzieś odnaleźć. I w tym celu udajemy się na łany zbóż, czyli mapkę zaraz koło Tornek. I będziemy poszukiwali jakiegoś niejakiegoś Polewika, ktokolwiek, kimkolwiek on jest. Także idziemy. I może dzięki temu uda nam się jakoś wyjaśnić tą całą sytuację. I po prostu wtedy babuszka już nie będzie miała tych koszmarów, jeżeli ta cała sytuacja się jakoś w miarę dobrze wyjaśni. Także szukamy teraz na łanach zbóż, musimy znaleźć jakiegoś kurde opiekuna pól, tak to było nazwane, ale nie wiem dokładnie o co chodzi. Ja mam podane tylko kordy, że jest to jakiś snopek. Snopek porusza się, niski mężczyzna o ziemistej cerze, pewna starsza kobieta, bla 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 bla, babcia usiadła na stopku, Bolewik bardzo się przestraszył, uciekł, wrócił po chwili, babci już nie było, chciał jej dać prezent i teraz nam daje ten prezent. Czyli babcia po prostu miała złe myślenie o tym, co zrobiła, bo do tego jeszcze otrzymała prezent od tego całego małego, niskiego mężczyzny. No i tym samym od razu jej kamień spada z serca, no i zasypia. I tym samym my już jesteśmy na końcówce naszego questa. No bo już babuszka czuje się dobrze, może spokojnie zasnąć bez żadnych problemów, więc my możemy wrócić do Sławki, żeby ją o tym wszystkim poinformować. Idziemy sobie tutaj. Ciach, ciach. Właśnie wybieram się do babuszki, żeby sprawdzić, co u niej. Wrócę za chwilę. No to czekamy kolejną chwilę, tam z dwie, trzy minuty. No i potem znowu zagadujemy do Sławki, która nas zabiera na mapkę eventową i tym samym kończymy questa. Dostaniemy tam trochę expa, złota i takie dwie rzeczy. Święte zboże Polewika, czyli miksturę, i słowiański strój męski, czyli strój na Noc Kupały w sam raz na naszą mapkę eventową. No i to by było na tyle co z naszym trzecim questem, a że questów jest jeszcze trochę, więc biorę się za nagrywanie kolejnych, także do zobaczenia w kolejnym filmiku.